Bączki na szlaku witają. Dzisiaj jesteśmy w jednej z najstarszej wsi na Żywiecczyźnie, we wsi Radziechowy. Wioska ma około 600 lat. Naszym dzisiejszym punktem wycieczki jest góra Matyska, nazywana Golgotą Beskidów. Wzgórze Matyska położone jest pomiędzy miejscowościami Radziechowy i Przybędza. Na szczyt możemy wjechać samochodem. My jednak samochód zostawiamy na pętli autobusowej, tam gdzie znajduje się pierwsza stacja Drogi Krzyżowej. Można też samochód zostawić przy kościele. Wtedy gdzieś około 20 minut będziemy musieli podejść do pierwszej stacji Drogi Krzyżowej. Z Żywca kursuje autobus miejski. Matyska jest celem wędrówek turystów, jak i pielgrzymów ze względu na stojący tam ogromny krzyż oraz ukończoną w 2009 roku drogę krzyżową z 14 stacjami. Minęliśmy już pierwszą stację, idziemy dalej. Droga jest dobrze oznaczona, są strzałki na jezdni i wyznaczony jest szlak turystyczny, kolor niebieski. Kolejna stacja. Od parkingu do samego szczytu mamy gdzieś około 1 kilometra. Idziemy drogą asfaltową między domami. Ukazuje się nam krzyż, widoczny jest z daleka. Inicjatorem postawienia krzyża oraz budowy Golgoty Beskidów był proboszcz parafii w Radziechowach. Dochodzimy do punktu, gdzie na szczyt możemy wjechać od strony Przybędzy. I tak dotarliśmy do zbocza Matyski. Jest tutaj ławeczka, na której można sobie usiąść i podziwiać widoki. Jak na takie małe wzniesienie są naprawdę ładne. Sama góra ma 609 metrów nad poziomem morza. Tym, co przyciąga tutaj turystów, są intrygujące rzeźby autorstwa Czesława Dźwigaja. Krzyż wykonany jest ze stali nierdzewnej, co powoduje, że w promieniach słońca lśni.
Podziwiamy jesienny krajobraz. Matyska jest też świetnym punktem widokowym. Widzimy stąd Beskid Śląski, Żywiecki i Mały, Bielsko-Białą, Żywiec i Jezioro Żywieckie. Wchodzimy na punkt widokowy. Schodzimy już na dół. Wracamy tą samą drogą, którą przyszliśmy. Będąc w tym rejonie, na pewno warto obejrzeć te intrygujące rzeźby.